Cześć! Na budowie jak to na budowie, przydatnym narzędziem jest betoniarka. I prawdę mówiąc miałem wypożyczyć betoniarkę, lecz szybko się okazało, że cena wypożyczenia na kilka dni znacznie przekracza cenę zakupu nowej betoniarki. Co prawda w supermarkecie, no ale w połączeniu z niewygodą wypożyczenia zdecydowałem się właśnie na zakup. Moja betoniarka przyjechała w pudle i muszę ją teraz poskładać. Betoniarka jest marki Altrad, model Expert sto trzydzieści K. I oto widzimy zawartość pudła w rażącym pomarańczowym kolorze. No, wszystko wydaje się dość ładne. Trochę poobijane już tutaj. Kółeczka. Jest i instrukcja. Instrukcję zawsze warto przejrzeć, przeczytać, zobaczyć, jak zmontować daną maszynę, zobaczyć, jakie są warunki użytkowania. To się zawsze później przydaje. Mamy tu napęd betoniarki. Bardzo lekki, powiem szczerze.
Tutaj jak widzicie nie pasuje. Chyba przekręciłem ten bęben niestety w niewłaściwy sposób. Tu z drugiej strony ta część powinna się znaleźć po tej stronie tej blachy i myślę, że wtedy będzie wszystko pasować. Następny etap to jest mocowanie tych krat mieszających, lecz niestety pozostała mi tylko jedna śruba, która potencjalnie może się do tego nadać. Także śrub w komplecie jest ewidentnie za mało. Yy, także muszę pójść takie śruby dołożyć tutaj do, do tego zestawu, yy, aby móc przykręcić właśnie te kraty mieszające. No dobra, moja betoniara zmontowana. Trochę tutaj się namęczyłem ze spasowaniem yy, niektórych otworów, trochę brakowało śrub i podkładek, ale generalnie jak na taki tani produkt nie jest źle. A czy działa? Zaraz się o tym przekonamy.